Nowe teledyski bez siana od bociana, nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
No i co, ale wymiękają. Dobra, pituję tego ziomka. Dla widza.
Jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd, to k***a, jedź stąd.
To nie locals. Ja nie chciałem, ja nie chciałem tak.
Przeskakujemy ich, patrz to. O. O.
Stary.
Dzień dobry, oła.
Pięknie go skosiłeś.
Tak?
Pięknie go skosiłeś, stary.
Bratku, Żyjesz?
Ale stań, stań w drugą stroną, tak żeby jeden do jednego, drugi do drugiego.
Czekaj, aha, bo we dwóch możecie.
No tak, no tak, no i tak stań,
Dobra, gotowi?
Nie.
Na trzy cztery, na trzy cztery. Powiedzcie, kiedy gotowi. Ej!
Znajomymi. O,
Tam zapomogłem,
Ja!
Różowy mieszkała i spier...
Chłopaki, prawie się udało.
Chłopaki, chłopaki!
No, dwie godziny, Kurwa, dwie godziny, kurwa.
Chłopaki, luz, luz, luz. Mówimy w razie czego, że jesteśmy tu przypadkiem, awaryjne lądowanie, przecież nikt z nas nie oddał strzału. Oni nas wyślą na szpital i polecimy jeszcze raz.
Ale się przeszukają i to się...
Policja nie wie, że tu się coś wydarzyło, bo to oni strzelili. Jest luz, jest luz. Jest luz.
W aucie.
Nie ma piątego w aucie.
No
Nie kłóćcie się, dzieci, o miejsce w aucie, przecież i tak lecimy po śmigłowiec.
No właśnie.
Ja. Z tyłu podejdź bardziej i wtedy dopiero wsiądź. Albo ty się przesiądź do tyłu. Prze o, no i widzisz.
To na rękę!
Ręce nie weźcie!
No idioci.
O dwudziestej pierwszej, kurwa.
Ja. I wyjeb teraz Antka, kur... przodu, nie? Wsiadając.
Już się zabierał. Już widziałem.
Nie, rozjebie mnie zaraz. Przesiądź się teraz do tyłu, jak już tu siedzisz.
Nie mogę, nie mogę.
Siadaj!
No poczekaj.
Nie.
A boli.
Nie, no,
Wyjebane mam was!
Nie, dobra.
Yy, dobra, Geraltów numer takie czterysta piętnaście, sierżant drugiego stopnia, proszę pana.
No przecież mnie tu zaraz po tego, ja do kobiety nie mogę zadzwonić z dzieckiem, że nie przyjedzie z zakupami, bo...
Nie tylko przeszukuję. Proszę oddelegować się tak na pięć metrów ode mnie, na bezpieczną odległość, proszę.
Tak, dobrze, odchodzę, tylko jak chcę zadzwonić do kobiety, że nie zdążę z zakupami za dzieckiem. Ostrzał, no przecież czy wy jesteście...
Wsiadając z pojazdu, czy mi się zdawało?
No nie wiem.
Kod zero, kod zero, kod zero!
Ja.
Małpy, małpy, widzicie? I właśnie są takie bojówki, gdzie ty odgrywasz normalny roleplay, dziesięć dwa jak najbardziej potrzebuję kod zero w naszą stronę. Je małpy, kur... I widzisz, i ty odgrywasz roleplay, haltujesz chłopaków, wiecie, jak normalnie w prawdziwym życiu, kur... Getcie policja haltuje, przeszukuje i puszcza, nie? I legitymuje. Ale nie, bo jakaś kur... nie rozumie tego człowieku i będzie jeździć z sultanem na p***. Walić kur... czarny na pojazd, kur... Przepraszam, że to
Spokojnie.
No bo kur... widzisz, normalna akcja, przeszukuję chłopaków.
Chyba, że śmiało.
Trzeba kogoś wywieźć, cholera, wiesz?
No.
Chyba.
Jak ty takie zdjęcie zrobiłeś?
To nie ja właśnie zabrałem z pewnego samochodu.
A kto to jest na tym zdjęciu?
No nie wiem, no to jest C C.
Weź chodź na bok.
C C, kto jest to na zdjęciu tutaj?
No właśnie, wytłumaczcie teraz.
Oka. Oka.
Kogo mamy wywieźć?
Ja patrzę.
To mnie właśnie w...
A, to jest ten ziutek od...
To tylko przyjaciel, małpa. Nie, ty, ty stary.
Co ty, ja go dwa dni może Dwa razy go widziałam.
Jaki ziutek?
To je, on się David ma na imię.
Najlepszy przyjaciel?
Martina jakiś, on chyba jest szefem też na Daddy.
Tylko- Tylko przyjaciel, no małpa, no to...
Nie masz co się
Nie powiedziałam, że przyjaciel. Ja go dwa razy na oczy widziałam.
No przecież że ty. Nie, no daj babkę.
Uwagę przejął.
Kur... Widzisz, jaką tą G-klasą wpi... No ja już, ja już widziałem, jak nas wysadza, nie?
<laughs> Ja,
Ona jeszcze nie rozumie, że nie może z nikim rozmawiać. Wy toksyki
Hejka.
Dobry.
Hej Geralt, co tam?
Gitara. Co tam?
Ja peace.
Co, co zwolnili cię czy co?
<laughs> Nie, czemu?
Chodź, bo jest kod ósmy.
Ja nie idę, czekaj, bo ja nie wiem, czy ja idę na służbę.
A co, ty najebana jesteś czy co?
<laughs> Nie.
A co?
<laughs> Nie. Nie.
Zjarana czy co?
Nie.
Nie wiem, na, na, dildo, na dildosie siedzisz czy jak? <laughs> Już nie wiem co. Nie wiem. Dobra, chodź, bo na mnie czekają, bo jestem A P W C.
No nie, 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 bo ja, ja nic tu nie widzę.
Ja... Ja nie wiem, co ty do mnie mówisz teraz normalnie.
Dwa, nic nie widzę tu.
Może być takie? Zimowy k***.
Żółty jest tu.
No, gdzie?
No tu stoi.
A kto tu jest w tej masce?
No ja, ja jestem, to ja. sowa, sowa.
Sowa chyba.
A, sowa. Ty sowa byłeś w Alcatraz, nie?
No.
Ale ostatnio cię nie było długo, to nie jedziesz za karę. Jak będziesz częściej na mieście, to będziesz jeździł. Siara, numer buta ulubiony.
Nie, nie wyrobiłeś godzin, sorry.
Nie wyrobiłeś godzin, nie ma awansów w policji, pierdolimy to.
Mają kierunkowskazy?
Nie, ale mają lampki, które migają, nawigacyjne.
Dobra. Małpa?
Wiesz, wiesz co by nam się przydało? Śmigłowiec no. z pancernymi szybami, ale chyba takich nigdy nikt nie wyprodukował.
Daj mi chwilę, człowiek. Nie no, bo nie ma pancernych. Małpa?
Dolar, dolar jest jak takie
Jak pięcioletnie dziecko, nie? Tak.
No, co, co pyta,
A czy jak, a czy jak helikopter, a czy jak helikopter ma...
Pa, A ten to, a ten tam to, ma pa, ma pa, a pojedziemy tam, a weźmiesz mnie na deskololkę, ma pa.
Wojek, a kupisz nam, kupisz mi McDonalda.
Małpa, a, a mogę zagrać w grę, małpa. A odpalić mi PlayStation, małpa, małpa. A kiedy będziemy